stawiać siebie jako pierwszą, nie?
Mhm.
Przecież i tak się oddaję ludziom, ale wiesz.
Asiu, a jeszcze tak biznesowo, bo wspomniałeś, że tych projektów robisz kilkanaście. Który dzisiaj jest takim, powiedzmy, priorytetowym?
Moim takim priorytetem to jest działalność fundacji, ale też jest działalność mojej spółki, mojej firmy Mylabs. Stworzyłam linię suplementów, chociaż ja bardzo mocno, tak to jest brzydkie słowo, owijam, ale od wielu lat, nie wiem, mam linię swoich sprzętu sportowego, jak wiesz, bieżnie czy coś, bo poszłam do firmy, mówię, chodźcie, zróbmy coś, bo ja chcę zarażać ludzi sportem. Tak jak sport dał mi siłę nie mięśni, ale siłę głowy, ja chcę, żeby ludzie chociaż wyszli na spacer, że sport właśnie daje tą możliwość, ta aktywność fizyczna, ona pobudza te hormony, endorfiny, w ogóle to, że już pójdziesz, to ty już robisz coś dla siebie, nie? Pomimo zmęczenia po pracy, ludzie mówią, a jestem zmęczona, natyrałam się w pracy fizycznie, czy natyrałem, już nie mam sił na trening. Nie, idź, bo ten trening jest dla ciebie, tylko i wyłącznie dla ciebie, dla ciała i dla twojego ducha i głowy, ale mam też swoje wyciskarki, bo jak byłam sportowcem, nie mogłam brać leków, ponieważ bardzo często były w nich substancje zakazane. I po wielu latach stworzyłam czyste suplementy o bardzo dobrej jakości,
Które sama stosujesz zresztą.
które sama stosuję, testuję je laboratorium, ja wyrywkowo testuję, jeszcze ja jestem pod USADą, agencją antydopingową, bo wiem, że mam zapewnienie tego, że moje suplementy są czyste, a często sportowcy wpadają na dopingu. Ostatnio chociażby dostałam taki telefon, nasz zawodnik wpada na ostarynie. Ja mówię, no jakie brał suplementy? Ale nie brał nic, nie brał dopingu, nie brał, wiesz, zakazanych substancji. Ja mówię, a brał suplement na stawy? No brał. Ale on nie brał ostaryny. No mówię, ale ostaryna jest składnikiem wielu suplementów, no właśnie, na stawy.
Mhm.
I wielu sportowców tego nie wie, wpada, dlatego ja mam też misję, proces edukacyjny, podcasty czy YouTube właśnie z MyLabsem, z moimi wspólnikami, ale Mylabs jest w 100% moim pomysłem, moją firmą.
Czyli nie mają świadomości nawet tego.
To nie jest to, że ktoś do mnie przyszedł, hej Jay, masz nazwisko, zróbmy linię suplementów, bo to jest teraz bardzo modne. Ludzie pakują syf i ja mówię, ja kupię ten suplement, bo on jest tańszy, a ja mówię, a ile masz tam tabletek? 30, bo twój jest drogi. Ja mówię, a ja mam 60 tabletek za tą cenę, co ty kupujesz 30. I często ludzie tak chcą cię znieść, sprowadzić od razu do ziemi.
Mhm.
A ja mówię, dobrze, jaki masz tu skład, nie? Albo a ile musisz brać tabletek dziennie, żeby zapewnić dzienne zapotrzebowanie? No dwie, no to widzisz, masz tu w jednej kapsułce, czyli od razu masz ekonomiczne, wiesz, sejwowanie, już sejwujesz pieniądze przez to, że nie wiem, że przeczytasz chociażby etykietę. Ja nie mówię, że moje suplementy są lepsze, ale ja wiem, że ja ludzi, których zatrudniam do pisania składów, wybór w ogóle substancji, każdego składnika, my trzymamy na tym pieczę od początku do końca. Ludzie do nas wracają, ale jesteśmy takim totalnym startupem. Mam pieniądze, żebym mogła zainwestować w to jeszcze większe pieniądze i ruszyć z ogromnymi kampaniami, ale nie, ja chcę się na tych próbach i błędach uczyć totalnie nowego dla mnie biznesu, ale wierzę, że osiągnę status bardzo dużej firmy kiedyś i to zrobię, bo moim celem jest w ogóle otwarcie własnych laboratoriów i właśnie robienia suplementów takich z prawdziwego zdarzenia, takich czystych, bo teraz bardzo dużo osób znanych robi też te suplementy i ma się różnych rzeczy, ale bardzo często robi to tylko w celach zarobkowych. A ja mam tutaj jednak misję, żeby, jestem też menadżerem, tak, chcę pomagać sportowcom i pomagam od wielu lat, ale ja chcę ich edukować, tak samo jak wielkim trudem było robienie wagi, czy ten w ogóle depresja u sportowców, ten coaching.
Zarobkowych. Mhm. Misję i pasję, nie? Do tego.
Ja chcę po prostu też poprzez fundację i działalność jednej czy drugiej firmy pomagać i wspierać tych sportowców, bo jest bardzo dużo aspektów, ja mówiłam o tej górze na początku, jest bardzo dużo aspektów, o których się nie widzi. Widzi się performance. Ja idę na walkę, przegrywam walkę i ludzie mówią, o, Jędrzejczyk się skończyła, ale nikt nie widział tego, ile ja trudu włożyłam w przygotowanie chociażby do ostatniej walki pół roku i byłam w najlepszej formie w życiu, pomimo po 20 latach treningów i wieku 35 lat.
Mhm.
Ja naprawdę czułam, że byłam w pikowej formie. No ale wiesz, knockout zakończył moją walkę i koniec, ale to jest cena, którą się płaci. Wygrywasz, przegrywasz, idziesz dalej po prostu.
Mhm.
Także taką główną rzeczą jest działania MyLabsa. Zaczęliśmy od 5 produktów. Wdrożyliśmy już kolejne produkty, mamy 9, zaraz już są kolejne, także to jest też czas wprowadzania, ale cieszę się, że mamy gro klientów, które do nas wraca, że są zadowoleni i to jest coś pięknego. To jest coś pięknego.
Mhm.
Także to jest taka główna rzecz, ale też rozwijanie się jako menadżer, dlatego chociażby w COVID-zie skończyłam jakieś kolejne studia, może nie kierunkowe, ale też trochę menadżerskie, ale też jest, gdzieś jestem teraz na etapie w trakcie kursu biznesowego, też jest nauka kolejnych języków, bo chcę po prostu działać i nie zatrzymywać się, nie czekać na to, że do mnie coś przyjdzie, bo nic nie przychodzi, nie?
Mhm. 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 Z tymi menedżerskimi to jest tak, że już jesteś na jakimś etapie takim, prowadzisz kogoś?
Nic nie przychodzi. Gdzieś pomagam, prowadzę, ja to nie lubię o tym mówić, ja często pomagam sportowcom po prostu za, wiesz, nawet dobrym słowem, ale cieszę się, że mogę chociażby teraz być, nie wiem, przy Mateuszu Gamrocie i gdzieś mu pomagać w tej karierze, chociaż Mateusz jest totalnie w 100% świadomym sportowcem, super facetem, ojcem, mężem i ma poukładane w głowie i ten jego mental w ogóle doprowadzi go do rzeczy wielkich, nie?
Mhm.
I umiejętności oczywiście, ale mental, który jest podstawą nie tylko u sportowca, w sporcie głównie, ale u każdego z nas, to on go doprowadzi do rzeczy wielkich, już doprowadził.
Mhm.